Pani dyrektor, dzisiaj maluchy z Miejskiego Przedszkola numer jeden w Limanowej na sportowo dzień spędzają.
Tak, jak co roku już zbieramy się na stadionie Limanowi w Limanowej, żeby promować zdrowy styl życia w ramach akcji Bliżej Przedszkola sprintem do maratonu. Co roku całe przedszkole wychodzi na stadion, ubieramy się, każda grupa w innym kolorze. Mamy bieg, mamy rozgrzewkę do muzyki i zajęcia sportowe. I tak do obiadu się zawsze co roku tutaj bawimy.
Oprócz tego, że tutaj ćwiczycie i aktywnie spędzacie czas, no to widziałem, że maluchy miały też okazję do tego, żeby zjeść coś zdrowego.
Tak, marcheweczka, jabłuszko i woda mineralna.
Oprócz tego, że maluchy tutaj sobie świetnie radzą na boisku i no, spędzają aktywnie czas, również i panie miały okazję sprawdzić się.
Tak, jak co roku my również z paniami biegniemy, żeby sprawdzić swoją kondycję, bo nasza kondycja zawsze musi być przy takich dzieciach na wysokim poziomie. I nawet z tej okazji sprawiłyśmy sobie jednakowe podkoszulki.